Dlaczego chodzenie jest tak korzystne dla poprawy stanu zdrowia? Nie wiem, czy wiesz, że według niektórych prognoz do 2030 roku co druga osoba będzie otyła, a co czwarta będzie miała poważne problemy z otyłością, które będą zagrażały życiu i zdrowiu. To stawia pod znakiem zapytania stan zdrowia i przyszłość wielu z nas. Co zatem zrobić z tym narastającym, coraz większym problemem? Otóż tutaj na przykład chciałbym przytoczyć metaanalizę obejmującą 15 badań, gdzie uczestnicy tych badań podzieleni zostali na grupy w zależności od stopnia aktywności fizycznej mierzonej za pomocą ilości wykonywanych codziennie kroków. I oto podzieleni na cztery grupy uczestnicy badania uzyskiwali następujące rezultaty w odniesieniu do poziomu śmiertelności. 5800 kroków dziennie zmniejszało ryzyko śmierci o 40%, 7800 kroków dziennie zmniejszało ryzyko śmierci o 45%, a 11 tysięcy kroków dziennie zmniejszało ryzyko śmierci o 53% na tle grupy badanej, która robiła codziennie tylko 3,5 tysiąca kroków. Gdzie ty plasujesz się ze swoim poziomem aktywności fizycznej na poziomie wykonywanych codziennie kroków? To już musisz ocenić się samodzielnie. Teraz, dlaczego chodzenie jest takie korzystne dla naszego zdrowia? Wszyscy wiedzą, że wysiłek anaerobowy czy wysiłek oporowy jest bardzo korzystny dla naszego zdrowia i podobnie jest właśnie z chodzeniem. Dlaczego? Ponieważ pobudzasz w trakcie chodzenia bardzo rozległe grupy mięśniowe, takie jak pośladki, dwugłowe, czworogłowe uda, łydki, brzuch, plecy i mięśnie ramion. Tak rozległa aktywność fizyczna powoduje, że nadmierna ilość cukru, która ewentualnie mogłaby znajdować się w Twoim systemie, będzie zassana niemalże bezpośrednio do mięśni bez użycia insuliny. To jest bardzo, bardzo korzystny układ, kiedy to można stwierdzić, chodzenie daje ogrom korzyści, szczególnie w odniesieniu do zagrożenia insulinoopornością i cukrzycą. Otóż 1000 kroków więcej dziennie zmniejsza Twoje ryzyko śmierci o 12%. Oczywiście tutaj trzeba by zaznaczyć, że być może jesteś bardzo aktywną osobą i jeżeli wykonujesz 17 tysięcy kroków dziennie, automatycznie korzyści więcej już z 18 tysięcy mieć nie będziesz, ale jeżeli jesteś grubo poniżej 11 tysięcy, warto tę ilość jeszcze zwiększać różnorakimi sposobami i metodami, a tych, myślę, znajdziesz bardzo dużo.
Kolejną bardzo ważną korzyścią wynikającą ze stosowania chodzenia jako codziennej formy aktywności jest fakt, że procentowo spalasz większą ilość tkanki tłuszczowej, którą wykorzystujesz jako źródło paliwa. A co za tym stoi? A mianowicie umiarkowane tempo tejże aktywności i dosyć duża ilość tlenu, która będzie transportowana w Twoim całym systemie ze względu na rozległe połacie mięśniowe angażowane podczas tej aktywności. Skoro spalasz więcej tłuszczu, automatycznie Twoje mięśnie są lepiej chronione. Chronione są również lepiej Twoje stawy, które przecież nie są w tym momencie przeciążane, tak jakby to miało miejsce w przypadku biegania. Jeżeli nie przeciążasz swojego organizmu, możesz również stosować tę formę aktywności codziennie i jest to łatwiejsze do utrzymania w swoim codziennym grafiku. Kolejną korzyścią jest, uwaga, uwaga, dbałość o Twój układ nerwowy, czyli tonizacja układu nerwowego wynikająca z tego oto faktu, że podczas chodzenia aktywizujesz bardzo dobrze układ krwionośny, układ oddechowy i masz możliwość, jeżeli to dobrze zrobisz, odizolowania się od czynników zewnętrznych, szczególnie jeżeli spacerujesz w lesie albo wszędzie tam, gdzie masz bezpośredni kontakt z naturą, o czym doskonale wiedzą Japończycy, którzy codziennie praktykują coś takiego jak Shinrin-yoku. Chodzenie bardzo dobrze pobudza Twój układ krwionośny i przyczynia się do tak zwanej angiogenezy, czyli tworzenia nowych naczyń krwionośnych. A co do wszystkich starych naczyń krwionośnych, przepływ krwi jest tak pobudzony, że oto Twoje naczynia są bardziej drożne, czyli Twój stan zdrowia znowu znacząco się poprawia. Tych wiele i jeszcze więcej zalet przemawia za tym, aby wdrożyć i wkleić tą formę aktywności fizycznej w swój codzienny grafik, do czego z całego serca Cię zachęcam, tak jak zachęcam Ciebie do subskrybowania tego kanału, zadawania pytań i komentowania. Serdecznie Cię pozdrawiam. Dbaj o siebie, najlepszego, trzymaj się, cześć.